Szabelantem, my muzykanci, konsabelanci. Ja umiem grać, Franek umie grać, a na czym? Na nerwach. Jestem muzykantem, konszabelantem. My muzykanci, konsabelanci. Ja umiem grać, Franek umie grać, a na czym? Na nerwach.
Jestem muzykantem kontra.
Cicho.
My muzykanci kon. Ej! Ja umiem grać, Jonasz umie grać, a na czym?
Na nerwach.
Ej! Proszę.
Jestem muzykantem, konszabelantem. My muzykanci, konsabelanci. Ja umiem grać, Franek umie grać, a na czym? Na nerwach. Jestem muzykantem.
Muzykantem, konszabelantem. My muzykanci, konsabelanci. Ja umiem grać, Jonasz umie grać.
To jest nowa.
They are heartless.
Już widzę struktury ISO tak naprawdę. Gdzie nas to dowiodło? Gdzieś tutaj. A tutaj to znaczy gdzie na mapie? Czyli koło tej osady, co byliśmy. No dobra. Raczej innej drogi tutaj chyba nie mamy. Czyli tylko w dół. Dobra, a coś
Widzicie, widzowie, ja nie grałem nigdy w Assassin's Creed Valhalla, ale może kiedyś zagram, ok? Dobra, oglądamy dalej.
tutaj znajdziemy jakieś przejście. Raczej nie na górę. Tylko gdzie? Patrząc po tych może wrotach, może gdzieś znajdziemy jakieś wejście. Raz, dwa, tylko dwa. Pytanie, czy nim będę faktycznie się posługiwał na co dzień. I w sumie, co mają te tabliczki w sobie, że uruchamiają te światło w tych właśnie
Pascal, weź pomóż. Na urodziny teścia zjeżdża mi się cała rodzina. Mielę mięso, ale ta moja stara maszynka nie da.
W dzisiejszych czasach raczej normą jest, że w komputerze do gier znajdziemy 32 czy 16 GB RAMu. Ba, nawet 8 GB spokojnie wystarczy, żeby używać Windowsa do codziennych zadań, a nawet i 4 GB, jeżeli będziecie bardzo oszczędni. A co gdyby do komputera wpakować aż 192 GB RAMu? Co można w ogóle zrobić z tak dużą ilością pamięci operacyjnej i jakie nieoczywiste problemy mogą się pojawić? I o ile 192 GB dla domowego użytkownika może wydawać się jak totalna abstrakcja, to gdy popatrzymy nieco szerzej, okaże się, że wcale to nie jest ilość jakaś aż